Polscy rolnicy zapłacą sześćset sześćdziesiąt milionów złotych kary za przekroczenie kwoty mlecznej w roku dwa tysiące czternastym dwa tysiące piętnastym. Chodzi o sześćdziesiąt trzy i pół tysiąca producentów, którzy wyprodukowali mleko ponad swój limit. Możliwe jest rozłożenie kary na trzy raty. Według danych Agencji Rynku Rolnego ilość skupionego mleka wyniosła dziesięć miliardów pięćset pięć milionów kilogramów, czyli krajowa kwota dostaw została przekroczona o blisko sześć procent. Połowa producentów mleka, która przekroczyła limit, ma gospodarstwa w województwie mazowieckim i podlaskim. Jedna trzecia rolników będzie musiała zapłacić karę do tysiąca złotych, a dwa tysiące osób powyżej pięćdziesięciu tysięcy złotych. Unia Europejska nie ugięła się pod protestami między innymi Rolniczej Solidarności i nałożyła kolejne kary na gospodarzy, mówi senator Jerzy Chróścikowski, przewodniczący Rolniczej Solidarności.
Unia Europejska nie odstąpiła od nakładania kary, mimo że ta kara już w tym roku dwa tysiące piętnastym nie obowiązuje. Można było potraktować odstępstwo od tej zasady. Nie skorzystano z tego i zaplanowano, że w sumie w Unii Europejskiej będzie to ponad czterysta milionów euro. No Polska, jak już pan wymieniał, no ma nałożoną karę i w związku z tym rozłożenie na raty powoduje tylko częściową ulgę, taką, jak to mówią, powolną śmierć dla niektórych gospodarstw, które wpłacając te kary, no, będą się zastanawiać, czy rzeczywiście zdążą uratować swoje gospodarstwo, czy gospodarstwo przy tak spadających cenach na mleko staną zlikwidowane w ogóle, będą musiały podlegać likwidacji, bo nie będą w stanie funkcjonować ani spłacać kredytów.
W tym tygodniu agencja rozpocznie rozsyłanie decyzji o karach. Po jej otrzymaniu rolnik będzie mógł złożyć wniosek o rozłożenie kwoty tej opłaty na trzy raty, po czym pierwsza rata musi być uregulowana do końca września i ma wynosić nie mniej niż jedną trzecią całej kary. Kolejna rata musi być zapłacona w dwa tysiące szesnastym roku, reszta musi być uregulowana w dwa tysiące siedemnastym.